Dzień dobry, z tej strony Adrian Szpakowski. Dzisiaj zaprezentuję Państwu BMW serii 3 o oznaczeniu 18i z 2017 roku. Zapraszam. Oznaczenie 18i, czyli pod maską mamy silnik benzynowy o pojemności 1,5 litra, 136 koni mechanicznych, 8-stopniowa automatyczna skrzynia biegów oraz napęd na tylną oś. Samochód jest w kolorze czarnym, a kod lakieru to 668 Black Uni. Samochód wyposażony jest w pakiet stylistyczny Sportline, srebrne aluminiowe felgi w rozmiarze 17 cali, czarne relingi dachowe, fotele sportowe, tapicerka materiałowa, fotele dodatkowo z opcją pompowania bocznego. Przebieg naszego samochodu to 51 341 km. Kierownica wielofunkcyjna, skórzana, z tempomatem, dwustrefowa automatyczna klimatyzacja, listwy w kolorze czarnym fortepianowym, błyszczącym, zaakcentowane czerwoną listewką dolną. Widok zza kierownicy. Przejdźmy jeszcze do tyłu. Z tyłu mamy klasycznie wyprowadzony nawiew powietrza oraz dwie pary mocowań fotelików dziecięcych Isofix, a ponadto w szybach tylnych mamy również rolety przeciwsłoneczne. Pełną specyfikację samochodu znajdą Państwo w ogłoszeniu, do którego linku dostępnimy w opisie filmu. Jeżeli zainteresował Państwa ten samochód, to oczywiście zapraszam do odwiedzenia naszego salonu na ulicy Czerniakowskiej 47 w Warszawie, odwiedzenia naszej strony internetowej lub kontaktu telefonicznego. W naszej ofercie mamy stale około 200 samochodów używanych marek BMW i Mini. Dziękuję i do zobaczenia.